Ty, ale tutaj coś dalej jest. Jakiś ziomek. Idź sobie. Ale że co się właśnie stało? Chyba następnym razem nie będę podchodzić tak blisko. Ech. Dobra, a spójrzmy. Patrzcie, ja wszystko straciłam. A czy ja mogę to jakoś odzyskać? Jak ja nawet nie pamiętam, w którą stronę to było. Nie, no to chyba jakiś żart. Słuchajcie, miałam jakieś tam rzeczy, no i okazuje się, że chyba zginęłam i po prostu to straciłam. A, ale patrzcie, tutaj coś leży. Dobra, mam.